Edycja zasobów. Użytkownik może edytować tylko swoje zasoby. Aby tego dokonać, należy kliknąć w menu Zasoby, a następnie Twoje zasoby. Wyświetli nam się pierwsza karta Opublikowane przez Ciebie. Zasoby opublikowane możemy edytować, klikając na dany zasób, a następnie klikając na przycisk Edytuj. Natomiast w karcie Nieopublikowane widzimy listę naszych nieopublikowanych zasobów, a przy nich odpowiednie przyciski. Pokaż, Edytuj, Usuń, Opublikuj. Każdy z zasobów posiada takie same zakładki. Dane podstawowe, w których znajdziemy nazwę oraz opis zasobu, następnie powiązane zasoby, gdzie możemy wskazać inne zasoby o takiej samej lub podobnej tematyce. Następną zakładką są dane szczegółowe, gdzie możemy nagrać lub dodać z dysku komentarz dźwiękowy, wpisać słowa kluczowe, określić etap nauczania, jaki nasz zasób obejmuje, wybrać przedmioty nauczania, do których nasz zasób pasuje, wpisać autorów, źródła i licencje. Każdy z zasobów ma indywidualną część edycji charakterystyczną dla danego typu zasobu. Tak więc zasób obraz. Dla zasobu typu obraz wyświetlone zostanie okno edycji umożliwiające podgląd do danego obrazu. Zmiana obrazu jest możliwa za pomocą przycisku Wybierz plik bądź Przeglądaj, w zależności od typu naszej przeglądarki internetowej. Wgranie nowego obrazu spowoduje usunięcie poprzedniego. Dla zasobu typu wideo wyświetlone zostanie okno edycji umożliwiające podgląd do danego filmu oraz możliwość ponownego wgrania filmu. Ale należy pamiętać, że w tym przypadku nazwa pliku musi być taka sama jak nazwa pliku, który wgrywaliśmy za pierwszym razem. Zasób dźwięk. Dla zasobu typu dźwięk wyświetlone zostanie okno edycji, w którym możemy wgrać inny plik dźwiękowy. Zasób tekst. Dla zasobów tekstowych okno edycji umożliwia zmianę wprowadzonej treści w polu dane elementu tekstowego. Zasób zestaw pytań. Okno edycji zasobu dla tworzonego zestawu pytań jest mocno rozbudowane. Na górze, podobnie jak w innych zasobach, wyświetlane są sekcje dane podstawowe oraz powiązane zasoby, które są domyślnie zwinięte. Główna część okna stanowi jednak sekcję demonstrująca wymagania poszczególnych rodzajów gier. Jeżeli dany zestaw pytań spełnia kryteria danego rodzaju gry, ikona tej gry wyświetla się w kolorze. W pierwszej kolumnie znajdują się kryteria, których spełnienie umożliwi wyświetlanie zestawu pytań w danej grze. Jeżeli przynajmniej jedno kryterium nie jest spełnione, wskazuje na to czerwony kolor czcionki, wówczas gra nie wyświetli danego zestawu. Poniżej tabeli wyświetlona zostaje sekcja umożliwiająca dodawanie oraz edycję pytań, a także odpowiedzi wchodzących w skład zestawu pytań. Edytując zestaw pytań, można dostosować go do wybranej przez siebie gry. Po dodaniu wszystkich odpowiedzi oraz pytań należy już tylko zapisać prowadzone dane za pomocą przycisku Zapisz. Typ pokaz slajdów. Ten typ zasobu umożliwia prezentację przygotowanych wcześniej obrazów w formie pokazu slajdu. Po kliknięciu przycisku Dodaj slajd zostanie wyświetlone nowe okno, w którym należy podać opis slajdu oraz dodać plik graficzny. Po jego dodaniu zostaniemy przeniesieni do okna edycji zasobu, gdzie będziemy mogli dodawać, usuwać, edytować bądź zmieniać kolejność slajdów. Po zakończonej edycji należy jeszcze zapisać postęp pracy. Czynimy to za pomocą przycisku Zapisz.